Joanna Krok, serdecznie witam w cotygodniowym programie Echo Szkoły. Tegoroczne ferie zimowe rozpoczął kulig zorganizowany w Parku Miejskim w pobliżu Górki Kaśki. Organizatorem imprezy był referat sportu i rekreacji Urzędu Miejskiego w Strzelcach Opolskich, który zadbał o dobrą zabawę, zorganizował ognisko dla uczestników, gdzie można było upiec kiełbaski i ogrzać się gorącą herbatą. Podczas tegorocznych ferii w parafii Świętego Wawrzyńca utworzono warsztaty dla dzieci i młodzieży, które mają uświadamiać najmłodszych, jak ważna w ich życiu jest rodzina. Ubiegły tydzień warsztatów minął w przyjaznej atmosferze. Dzieci udział wzięły w różnych warsztatach plastycznych, teatralnych, muzycznych, a nawet odwiedziły kręgielnię. Na zakończenie pierwszego tygodnia ferii zorganizowano w ogrodzie parafialnym ognisko z pieczeniem kiełbasek.
Do tradycji publicznej szkoły podstawowej nr 2 wlicza się prowadzenie zajęć podczas ferii zimowych. W tym roku tematyka zajęć skupiona była pod hasłem Strażnicy Skarbu. Uczestnicy odwiedzili m.in. lodowisko, które znajduje się przy publicznej szkole podstawowej nr 7. Uczestniczyli w projekcji filmowej, zajęciach plastycznych, odwiedzili zamek w Starych Tarnowicach, który został wzniesiony przez rycerza Wrochema. Uczniów odwiedził również pan Adam Tymiński, policjant ze Strzeleckiej Komendy, który opowiedział o bezpieczeństwie. W pałacu w Pławnowicach dzieci zwiedziły liczne komnaty, a piękny pałac zachwycił niejednego ucznia. W Izbie Edukacji Leśnej w Strzelcach Opolskich na dzieci czekał pan leśniczy Wojciech Krajewski, który opowiadał o lasach, roślinach, jak rozpoznawać gatunki drzew oraz ich zastosowanie. Mogły również zobaczyć wiele ciekawych eksponatów tam zebranych. Poznały pracę leśnika, a nawet zwyczaje zwierząt leśnych. Mimo że śnieg w połowie tygodnia stopniał, pani dyrektor postanowiła przenieść uczestników w śnieżną krainę.
Pani Zima. Posłuchajcie. Pewna wdowa miała dwie córki. Jedna z nich była piękna i pracowita. Druga zaś brzydka i leniwa. Jednak tę drugą córkę wdowa kochała o wiele bardziej, ponieważ była to jej rodzona córka. Dla pięknej i pracowitej była jedynie macochą i dlatego kazała jej ciągle wykonywać najcięższe prace. Była więc domowym kopciuszkiem. Codziennie biedna dziewczynka musiała przesiadywać przy studni nieopodal gościńca, gdzie ciągle przędła i przędła, aż krew lała jej się z paluszków. Któregoś dnia tak się stało, że poplawiła krwią wrzeciono. Chcąc je wypłukać, zanurzyła je w studni, a ono wysunęło jej się z rąk i opadło na same dno. Dziewczynka zaczęła bardzo płakać i pobiegła do macochy, aby opowiedzieć jej o całym nieszczęściu. Lecz macocha zaczęła na nią krzyczeć i złorzeczyć, a że była bezlitosna, tak powiedziała do swojej przybranej córki. Jeśli opuściłaś wrzeciono do studni, to będziesz je musiała stamtąd wydobyć.
Tak więc dziewczynka poszła z powrotem do studni, chociaż nie wiedziała, co ma począć. Wreszcie w całym swoim smutku wskoczyła do niej, aby wydobyć wrzeciono. W tej samej chwili straciła przytomność, a gdy się obudziła, spostrzegła, że leży na przepięknej łące, na której rośnie tysiące barwnych kwiatów. Ruszyła więc w drogę przez tę łąkę. Szła tak, aż wreszcie dotarła do piekarskiego pieca pełnego bochenków chleba. Wtem usłyszała: O, wyciągnij nas, wyciągnij, inaczej się spalimy. Już tak długo się pieczemy. Dziewczynka podeszła do pieca i wyciągnęła wszystkie bochenki jeden po drugim za pomocą piekarskiej łopaty. Potem udała się w dalszą drogę. Po chwili dotarła do jabłoni okrytej dojrzałymi jabłkami, które zawołały do niej. O, wstrząśnij nas, wstrząśnij, jesteśmy już wystarczająco dojrzałe. Dziewczynka wstrząsnęła drzewem i jabłka zaczęły opadać. Trzęsła tak długo, aż opadły wszystkie. Złożyła je na jednym miejscu i ruszyła w dalszą drogę. W końcu doszła do maleńkiej chatki. Wyglądała z niej kobieta z ogromnymi zębami. Dziewczynka bardzo się wystraszyła i już miała uciekać, ale staruszka zawołała na nią. Czego się boisz, drogie dziecko? Zostań ze mną, a jeśli będziesz wykonywać sumiennie wszystkie prace domowe, niczego ci nie będzie brakować. Musisz tylko odpowiednio ścielić moje łóżko i dobrze trzepać pościel, bo gdy z niej lecą piórka, wtedy na ziemi sypie śnieg. Ja jestem panią zimą. Ponieważ kobieta mówiła tak łagodnie i zachęcająco, dziewczynka nabrała odwagi i zgodziła się zostać u niej na służbie. Robiła wszystko, by zadowolić swoją panią, a pościel zawsze trzepała tak, aby pióra leciały niby płatki śniegu. Mieszkając u pani Zimy, przeżywała szczęśliwe chwile. Nigdy nie usłyszała od niej złego słowa, a wśród jej codziennego pożywienia zawsze była pieczeń lub coś gotowanego.
Widownia Strzeleckiego Ośrodka Kultury zapełniła się najmłodszymi mieszkańcami Strzelec Opolskich, którzy podziwiali przygody Koziołka Matołka, który w poszukiwaniu mitycznego Pacanowa krąży niemal po całym świecie, przeżywając fascynujące i edukacyjne przygody.
Czyś ty jabłko wyspaść z drzewa?
Strasznie boli strona lewa. Potrzebuję wnet lekarza.
O, w lesie niedźwiedź jest lekarzem. Zbada rany, potem krzyknie, dam ci zastrzyk ukochany.
Nigdy, nigdy. Wolę już najzdroższe bóle.
Kozioł wariat, czyś ty, bratku, stracił z bólu wszystkie zmysły? O, Pacanowa. I idąc w prawo, prosto w lewo, dojdziesz szybko do nabrzeża. Gdy napotkasz tam korsarza, powiedz, żeś od pana.
Tralla, trallali, w głowie dzisiaj ryby trzy, tralla, trallalo. Będzie obiad, że ho, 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 ho. O.
I rekiny, i koniki, kraby, płaszczki i homary, a na dnie Holender stary. Nie do wiary, nie do wiary. I Neptun rządzi naszym światem, dzierży w ręku trójząb złoty, czasem strzela grubym batem, zachęcając do roboty. No co ty, no co ty, no co ty?
Podczas ferii otwarta jest również hala sportowa na Placu Żeromskiego, gdzie pod bacznym okiem instruktorów prowadzone są różne gry i zabawy sprawnościowe. Szczegółowy plan zajęć można znaleźć na stronie Urzędu Miejskiego w Strzelcach Opolskich w zakładce Ferie w mieście. Na zakończenie zapraszamy na krótki materiał filmowy poświęcony pierwszej pomocy w przypadku zadławienia. Masz ochotę na winogrona?
Tak.
Proszę.
Dorota, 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 co się dzieje? Dorota! Spróbuj kaszleć. Spróbuj. Musisz wstać. Wstań, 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 wstań. Pochyl się, pochyl, pochyl, pochyl. Wykrztusiłaś to?
Chyba już nie będę ich jadła.
Dziękuję za uwagę. Dla programu mówiła Joanna Krok. Zapraszam już za tydzień na kolejny przegląd ferii w naszym mieście.